Witaj, cieszę się, że jesteś. Dzisiaj zrobimy sobie wypasioną animację, która wyświetla się jedynie na tekście. Do tego celu użyjemy właściwości mix-blend-mode. Efekt jest bardzo ciekawy, więc mam nadzieję, że zostaniesz ze mną do końca materiału. Ja nazywam się Krzysztof Furtak i zapraszam na materiał. Mamy naszą podstawową strukturę H T M L-a. Jest to H jeden wyśrodkowana względem strony, niezbędne tagi do formatowania i podstawowe style. Ok, dokończmy sobie formatowanie naszego tekstu, żeby wyglądał tak, jak powinien. Teraz wygląda lepiej. I nakładamy na nasz tekst gradient. Użyjemy w tym celu pseudoelementu before na spanie, na tym spanie bezpośrednio po H jeden. Ok, ostylowaliśmy nasz pseudoelement before jako box, który jest nałożony na tekst z gradientem. I teraz, żeby ten gradient wyświetlał się tylko na tekście, użyjemy właściwości mix-blend-mode na screen. I na naszym tekście mamy gradient. Teraz tak, co to jest ten mix-blend-mode? Właściwość ta określa, jak zawartość elementu powinna łączyć się z zawartością rodzica elementu i tłem elementu. Czyli prościej mówiąc, poprzez tą właściwość ustawiamy sposób mieszania ze sobą elementów. Bardzo podobna opcja mieszania warstw jest w niemal każdym programie graficznym i można w niej ustawić podobne sposoby mieszania. Ok. Z tym, że nie wiem, czy widzicie, ale tu po lewej i po prawej stronie mamy taki jeden, jednopikselową przerwę. Możemy to skorygować, ustawiając left i right na jeden piksel. Skoro mamy już tekst, gradient, to lecimy teraz z bąbelkami, które będą się animować. Najpierw musimy sobie je dodać. Robimy to za H jeden. Dodajemy jedenaście takich bąbelków, a właściwie to są kontenery na bąbelki.
Dodamy zdefiniowaną animację, która będzie stosowana do każdego z tego bąbelka. Ok, ja sobie to skopiuję, bo nie chce mi się tego przepisywać. Tutaj po prostu są różne wartości border radiusa, które zmieniają się w czasie. Ok, formatujemy. Najpierw ogólna klasa bąbelków. Ustawiamy pozycję absolutną. Dodajemy animację. Ok, dodaliśmy definicję animacji, czyli będziemy używać tej naszej zdefiniowanej animacji przez piętnaście sekund. To jest funkcja animująca. Będziemy ją wyświetlać w nieskończoność. Alternate oznacza, że animacja przejdzie od początku do końca, a później będzie leciała od końca do początku. I tak w kółko. Ustawiamy to po to, żeby nie było przeskoku, gdy animacja dojdzie do końca. I tutaj ustawiamy kolejny mix-blend-mode na kolor, czyli każdy z tych naszych bąbelków, a właściwie jego kolor będzie się mieszał lekko z kolorem tła, czyli naszym gradientem. Będzie, będą one lekko się wtapiały w tło. I efekt będzie dużo ciekawszy. Teraz pozostaje dodać style dla każdego z tego bąbelka. Będą one podobne, więc napiszę pierwszy, a kolejne po prostu skopiuję, bo jest ich trochę. Ok, jest nasz bąbelek. Dodajemy mu kolor, rozmiary, pozycję i opóźnienie rozpoczęcia animacji. Jak widzicie, jest, jego kolor nie jest jednolity. Tutaj jest troszkę jaśniejszy, tu troszkę ciemniejszy, chociaż ma ustawiony jeden kolor, a to przez to właśnie, że ma ustawione mieszanie warstw na kolor. Mix blend mode color. Przez to jego kolor jest zależny od koloru tła. Teraz sobie skopiuję resztę styli dla pozostałych bąbelków i mamy nasz efekt. Każdy bąbelek ma inny rozmiar, inną pozycję oraz też zmieniam kolor i opóźnienie rozpoczęcia animacji, tak żeby nie, nie animowały się wszystkie tak samo. Dziękuję Ci bardzo, że wytrwałeś lub wytrwałaś do końca. Jeśli materiał Ci się podobał, daj łapkę w górę, zostaw też komentarz, będzie to motywowało do dalszej pracy. Oraz rozważ subskrypcję, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale.